Posłuchaj rozmowy Oleksego z Gudowatym o synu Leszka Millera, biznesmeni łasili się do tego gówniarza G. Rzeczywiście była gra między Millerem a Kwaśniewskim. O. W każdym razie rzecz idzie o to, kto powiedział, że młody bierze, chodzi o syna Leszka Millera. Kropka. Bo to, że bierze, to chodziło powszechnie, że nagabuje, że jest natrętny. A Miller ojciec moim zdaniem musi być w to zamieszany, bo on wybiela młodego. Albo wyczuł, że jeszcze może wrócić temat młodego. Bo skąd na przykład się młody wziął przy rozmowie Belki z Wieczerzakiem, co telewizja pokazała. Późna pora, pałac prezydencki, idzie na spacer nad Wisłę Belka, Wieczerzak i młody Miller. I żaden dziennikarz o to nie zapyta. G. Może pedały? O, nie sądzę. O, młody Leszek, syn premiera Millera Red. Miał być aresztowany po powrocie ze Stanów na lotnisku jesienią dwa tysiące pierwszego roku Red. Kropka. Woźniakowski Józef, wiceminister skarbu, przyjaciel Millerów, zapierdalał do Stanów, żeby go powstrzymać. Wrócił młody Miller cztery miesiące później, jak Leszek był już premierem. A co robił w Stanach? Kto mu organizował? Kto się nim opiekował? Za co tam był? Sam pamiętam parę spotkań towarzyskich, na których młody gówniarz był oblegany przez Krauzego, Kulczyka, Staraka i to łasili się do niego, że aż żal było patrzeć. G. A ty też buzi mu dawałeś. O, nie dawałem mu buzi. On jak wchodził, to już oni byli przy nim. Ludzie to komentowali. Nie wiem, po co oni na przyjęciu musieli go otaczać wianuszkiem. Przecież to byli wielcy biznesmeni, co by nie mówić. Nie szanowali się. Te wszystkie imprezy w Zakopanem, chodzi o Sylwestra polityków lewicy z biznesmenami w dwa tysiące drugim roku, z rodziną całą. To wszystko nasuwało ludziom skojarzenia, że to się właśnie tak toczy. Nie mam kumpla Millera, o, porzuciłeś mnie brutalnie, jak tylko upadłem. G. Ja nie przyjmuję w ogóle takich inwektyw. Kropka. Jak sobie przypominałeś, to dzwoniłeś. O, ale potem uznałem, że nie mogę być natrętny. G. A co tam takie, cudzysłów upadłem cudzysłowo, tak, i w związku z tym zaraz się odwrócili ode mnie, ale że ty również. G. Ja się nie odwróciłem i ty dobrze o tym wiesz. Nie kokietuj jak stara pierdoła. Idź się odlej, to sobie przypomnisz, że jesteś chłop. O, ja nie kokietuję, ja ci wyrzucam. G. Masz kumpli, którzy cię podtrzymują na duchu. Myślę o Millerze. O, nie mam kumpla Millera. O Kwaśniewskim i Millerze, skończone żule G. A wracając do twojego przyjaciela Millera i Kwaśniewskiego, żeby tak razem ocenić. To są takie skończone żule. O, teraz odkryłeś? G dwukropek kropka i takie chuje.
I taka młodzieżówka. O, i obaj mnie zwalczali w różnych fazach. G. To nawet dobrze było, że cię zwalczali. O spotkaniu z Kwaśniewskim w Krynicy, fałszywiec rzuca się na szyję, posadził mnie koło Kwaśniewskiego. G. To mogłeś się całować z nim. O, rzucił się na mnie. A on jest tak kur. Bezkrytyczny, że za parę chwil mi się na szyję rzucił. Najpierw mnie wykańcza, a potem się na szyję rzuca, żeby ludzie widzieli. Co za fałszywcy. Usiedliśmy, nie minęły trzy minuty, a już Kwaśniewski o Leszku Millerze mówił. Jaki chuj zawzięty, a jaki nieuczciwy, a jaki cyniczny. Kropka o, Kwaśniewski mnie namówił, żebym był premierem, ktoś musiał być. Tu mnie zwiódł totalnie. A okazało się, że on mnie neutralizował. Chuj skończony, oszust i krętacz. G. Ale siadasz koło niego, z przymusu. Nie mogłem, miejsca były wyznaczone. Co, mam demonstrację robić? O kapitalizmie politycznym, to robota Kwaśniewskiego G. O politykach Dobisztyk i Janek, to wszystko była sitwa polityczna. Jak się o tym myśli, to człowiek nie rozumie, jak oni mogli na to pozwolić. Ileż tu poszło krzywdy ludzkiej. O, tak, zgoda. Prawda jest taka, że cały kapitalizm polityczny stworzył Kwaśniewski. G. I wy wszyscy o, nie, to w jego salonie. G dwukropek kropka nakupowali wam smokingów. Wyglądaliście jak pingwiny, ku. W czasie Bożego Narodzenia. Makabra, no. O, ja mam swój prywatny smoking. Olejniczakowi podobały się aferki. O, Wojciech Olejniczak był w moim zarządzie i słowa nie słyszałem przez dwa lata, żeby mu się jakieś aferki w S L D nie podobały. Wszystko mu się w S L D podobało. A teraz wielki nowy sojusz. A ten cały Grzegorz Napieralski, sekretarz generalny S L D, był u mnie wiceprzewodniczącym z mojej rekomendacji. Kurwa, nikt tego nie pamięta. O Siemiątkowskim, konfabulanto, nikt mnie nie przekona, że rzeczy w wykonaniu Siemiątkowskiego były tylko za wiedzą Millera, bądź były schizofrenicznym wymysłem samego Siemiątkowskiego, który jest konfabulant, w ogóle z natury. O pracy dla kolegi o, a mógłbyś rekomendować do pracy w twoim banku na Wybrzeżu zdolnego menadżera bankowego? O, nie, w Gdańsku, bo tam gość mieszka. Jest z P K O. G. Do banku nikogo nie rekomenduję, o, ale w Gdańsku? G. We Wrocławiu o, ale nie na dyrektora. Żeby go przejęli z P K O G. Na razie, nie. Naprawdę.
Nie wiemy, czy utrzymamy ten bank jeszcze. O, no, to już nie wiem. G. Ale powiedz, co słychać u twojego Olusia Kwaśniewskiego, uciekasz mi z wątków protekcyjnych. Ile ja mam tych pozycji do ciebie? Małych rzeczy. G. A co robisz Majdziński? O, nie rozmawiam z nim w ogóle. Uważam go za buca nadętego. O limuzynach w dziadowskim kraju G. Sam prowadzisz. O, a przepraszam, nie wiesz, w jakim kraju żyjesz. W dziadowskim kraju, w którym były szef rządu i parlamentu jeździ sam, ryzykując życie. Kropka O, wiesz, ile jest w Stanach Zjednoczonych oficjalnych limuzyn państwowych? szesnaście. A wiecie, ile jest w Polsce samochodów służbowych z kierowcami? pięćdziesiąt tysięcy. To jest skala poziomu kraju i jego kultury G. Dorwało się chamstwo do władzy. O, tak, i dla nich to jest wielki przywilej. Może większy niż pensja. O gazecie cudzysłów Der Dziennik cudzysłów. Ja mam wrażenie, że Leszek Miller ma udział w rozkręceniu tej kampanii i mowa o wrześniowym tekście cudzysłów dziennika cudzysłów na temat propozycji korupcyjnej złożonej Gudowatemu przez otoczenie Millera red. Kropka. Jego kontakty z pismem cudzysłów Der Dziennik cudzysłów są znane, nie wiem, przez kogo inspirowane, ale on ma otwarte strony tej gazety. Politycy to barachło, nie mów cudzysłów wy cudzysłów, bo ja nie jestem w żadnej grupie. G. Politycy. O, politycy to jest barachło. O odznaczeniu dla generała Libery, co za chujo, cała sitwa eseldowska, pałacowa była przeciw ukaraniu Milczanowskiego za szpiegowską sprawę Olina Bisztyga, była przeciwko? O, ależ oczywiście. Kwaśniewski odznaczył wysokim odznaczeniem Liberę Bogdana, z łopia zrobiłem awanturę, że to jest szczyt nielojalności. To Siwiec przybiegł i powiedział, cudzysłów no, nie awanturuj się, co prezydent miał zrobić znak zapytania cudzysłów. Buzek przysłał mu na liście Liberę. O Żydach, uważają Kwaśniewskiego za swojego bisztyga, a Żydy jeszcze pomagają Kwaśniewskiemu? O, pomagać zawsze będą, bo go uważają za swojego. Mnie się wydaje, że przez cały czas miał poparcie. O Leszku Balcerowiczu, robią z niego idola. O, Leszek Balcerowicz przecież on był zwykłym doktorem, jak pracował w K C P Z P R. Robienie z niego idola, przecież on kapował. G. Wy jesteście wszyscy rycerze parteru. O, rycerze czego? G. Parteru. G. Parteru, zero kondygnacja. O, dobre określenie. Będę używał. Opis, mają dużo młodych i niegłupich polityków G. A ty zauważyłeś, że ci politycy są ci sami ciągle? O, oto krągłego stołu. Teraz PiS dopiero wprowadza trochę nowych. G. To mi się podobało u Kaczora.
Tego nie mówię ze specjalnym komplementem, ale była kamera w jego samolocie, do Brukseli chyba leciał, i była w samolocie sama młodzież. O, oni to mają. To jest ich przewaga. Sami młodzi. W PiS jest bardzo dużo młodych i niegłupich. O lewicy, w dupę by całowali Wassermanna Bisztyga. Urban napisał jakiś artykuł o Pęczaku, chodzi o tekst w cudzysłów nie cudzysłów o fatalnych warunkach aresztu byłego posła S L D O, napisał. Jaki straszny. Wreszcie ktoś napisał. G. Straszną prawdę opisał. Żaden z was nie pomógł temu człowiekowi. Tyle jesteście warci. O, tak. To jest skandal lewicy. Takie prymitywne legitymizowanie się. W dupę by tego Wassermanna pocałowali, jakby tylko mogli, żeby ich tylko nie ruszał. O załatwianiu o, kreujesz coś nowego w gospodarce? G. Przecież wy mi na nic nie pozwalaliście o, pozwalaliśmy ci na wszystko.